Shalom, Wspólnota Judeo-Mesjańska i shalom przyjacielu i przyjaciółko. Dziś wielu ludzi, gdy odkrywają korzenie swej wiary, które prowadzą ich do drogi wiary i życia Jeszua Hamaszijach, odkrywają wówczas, że nasz Mistrz i Pan Jeszua Hamaszijach nie przyszedł na świat po to, aby założyć chrześcijaństwa, ale raczej aby uzdrowić judaizm. Efektem jego działalności stał się nowy nurt w judaizmie, zwany wówczas przez ich oponentów w Dziejach Apostolskich dwadzieścia cztery pięć jako sekta Nazarejczyków. Dziś nurt ten popularnie jest rozpoznawany jako judaizm mesjański. Nazwa ta kieruje uwagę wszystkich na ten fakt, że nasza forma judaizmu jest oparta na wzorze i nauce naszego Mistrza i Pana Jeszua Hamaszijach, a nie na nauce jego oponentów. Dziś wielu ludzi, odkrywając korzenie swej wiary, gdy dochodzą do tego przekonania, że faktycznie chrześcijaństwo nie jest religią ani Jeszua, ani po nim jego apostołów, oraz że ani oni faktycznie praktykowali judaizm na wzór tak zwanej drogi, o której czytamy w Dziejach Apostolskich dwadzieścia cztery czternaście, czyli drogi, jaką objawił nam swym życiem i nauką nasz Pan Jeszua Hamaszijach, a nie drogi jego oponentów. Często ludzie ci pełni gorliwości i chęci pójścia tą drogą naszego Zbawiciela mylnie kojarzą sobie jego drogę z drogą jego oponentów, obecnego judaizmu rabinistycznego, który w biblijnych czasach nosił nazwę judaizmu faryzejskiego. Pytanie, jaka była różnica pomiędzy drogą Jeszua Hamaszijach a faryzeuszami, którzy w owym czasie byli dominującym i wiodącym nurtem judaizmu? Odpowiedź jest taka, że faryzeusze niejednokrotnie w ich nauce i praktyce stawiali ich własną naukę lub naukę ich przodków ponad czystą i proste poselstwo Słowa Bożego objawionego nam w Torze i u proroków w owym czasie. I to właśnie był w tym miejscu największy kontrast pomiędzy sposobem życia i wiary Jeszua Hamaszijach a faryzeuszy, dziś rozpoznawanych jako judaizm rabinistyczny, którzy do dziś dnia stoją w otwartej opozycji do Jeszua Hamaszijach oraz do jego nauki.
Taki sam kontrast możecie znaleźć dziś pomiędzy drogą życia i wiary we wspólnocie judeo-mesjańskiej, porównując ją z dzisiejszym judaizmem rabinistycznym. Przyjacielu i przyjaciółko, dziś nie wszyscy, którzy uczą judaizm mesjański na świecie, chcą trzymać się ściśle tej drogi Jeszua, ale raczej poddają się pod synkretyzm z dzisiejszym judaizmem rabinistycznym. Jednym takim znakiem rozpoznawczym tych różnic jest forma rozpoznawania, kiedy jest dzień Nowiu Księżyca, zwany po hebrajsku również jako Rosz Chodesz. Uwaga! Wielu ludzi, widząc, że chodzi nam o we wspólnocie judeo-mesjańskiej, o odrestaurowanie drogi judaizmu mesjańskiego z pierwszego wieku naszej ery, mylnie kojarzą sobie ten fakt, że my powinniśmy rozpoznawać w ten sam sposób nów księżyca, tak jak to czyni dziś judaizm rabinistyczny. Nasza wspólnota judaizmu mesjańskiego ma bardzo dużo wspólnych cech z judaizmem ortodoksyjnym, tak jak to było w pierwszym wieku naszej ery. Ale porównywalnie, tak jak to było w pierwszym wieku naszej ery, my mamy również różnicę między judaizmem ortodoksyjnym a nami. A różnica ta jest taka sama, a mianowicie, że nie dopuszczamy, aby jakaś tradycja lub nauka ustna rabinów ortodoksyjnych mogła odwrócić nas od wierności i posłuszeństwa jasnym i czystym przykazaniom Tory lub przykazaniom Jeszua Hamaszijach. I to właśnie rozpoznanie tego, kiedy jest Rosz Chodesz, czyli nów księżyca, jest dla nas takim punktem różnic oraz znakiem naszego uczniostwa wobec Jeszua Hamaszijach i w ten sposób oddziela nas od judaizmu rabinistycznego. Dlatego teraz, przyjacielu i przyjaciółko, postaram się Tobie przedstawić, na czym polega ta różnica i jaki to ma wpływ na wierność i posłuszeństwo wobec drogi Jeszua Hamaszijach, a co za tym i idzie, drogi wspólnoty judeo-mesjańskiej. Zacznijmy od tego, że podstawą do określenia tego, kiedy są wszystkie Moadim, czyli wszystkie wyznaczone, wyznaczone święte czasy naszego Ojca Świętego, który jest w niebie, podstawą do wyznaczenia tych dni jest ustalenie, kiedy jest pierwszy dzień danego miesiąca, w którym te święta wypadają.
I tak, we wspólnocie judeo-mesjańskiej my rozumiemy początek naszego miesiąca, gdy pojawi się na nieboskłonie pierwszy sierp księżyca. Dlatego planowanie obchodów poszczególnych dni świątecznych niejednokrotnie jest uzależnione od tego, kiedy dostaniemy świadectwo tego, że faktycznie pojawił się na nieboskłonie pierwszy sierp księżyca. Taka sytuacja może niejednokrotnie zaburzyć ludziom hellenistyczny sposób myślenia i planowania swoich urlopów na te święta. Niemniej jednak fakt ten, aby być czujnym i aby obserwować nieboskłon na pojawienie się nowiu księżyca, uczy nas starą biblijną prawdę i mentalność biblijnego judaizmu z pierwszego wieku naszej ery oraz potwierdza nam, że naszym autorytetem jest Jeszua Hamaszijach, a nie judaizm rabinistyczny. A że tak się sprawy mają, potwierdza nam to Pismo Święte i tradycja biblijnego judaizmu z pierwszego wieku naszej ery. W Bereshit jeden czternaście, czyli pierwsza Księga Mojżeszowa, pierwszy rozdział, czternasty wiersz, Adonaj Eloheinu objawił nam, jaki mają cel dla nas światła na sklepieniu. Uwaga, ponieważ kontrast i różnica w tym aspekcie wiary i drogi, czyli halachy, jest pomiędzy nami a judaizmem rabinistycznym. Dlatego pozwólcie, że ten cytat przytoczę z ich tłumaczenia tego wersu z Tory Pardes Lauder, gdzie w Bereshit jeden czternaście, pierwsza Księga Mojżeszowa jeden czternaście czytamy, cytuję. Bóg zechciał, aby były światła na sklepieniu nieba, żeby oddzielały dzień od nocy i by były wyznacznikami świąt, dni i lat. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, szczególnie ta końcówka tego wersu jest bardzo dobrze przetłumaczona, gdzie czytamy, że światła na sklepieniu nieba mają za zadanie między innymi, aby były wyznacznikami świąt, dni i lat. Światła, o których tu jest mowa, to słońce i księżyc. Czy zatem trudno jest zrozumieć poselstwo woli Adonaj, że te światła mają być wyznacznikami świąt, dni i lat? Myślę, że nie trudno. Otóż w biblijnym judaizmie nie było w tej kwestii żadnego problemu. Dziś jednak mamy. Albowiem judaizm rabinistyczny od czasu Hillel drugiego, który zajmował pozycję księcia w ostatnim Sanhedrynie w latach trzysta trzydzieści do trzysta sześćdziesiąt pięć naszej ery. Od tego czasu judaizm rabinistyczny zaadoptował obliczony przez niego kalendarz oparty na astronomicznym rozpoznawaniu nowiu księżyca. A co za tym idzie, w ten sposób odliczane są od tego dnia wszystkie święta. Pytanie, co to znaczy dla nas, uczniów i wyznawców Jeszua Hamaszijach?
Otóż jest tu pewna różnica, która polega na tym, że w tym kalendarzu, który można obliczyć matematycznie, liczy się, że astronomiczny nów Księżyca, czyli gdy Księżyc znajduje się w jednej osi pomiędzy Słońcem a naszą planetą, gdy w tym czasie jest ciemny, niewidoczny, że podczas tego momentu, gdy on jest w tej osi i gdy tylko przechyli się poza tą oś, wówczas rozpoczyna się dzień nowiu Księżyca. Od tego dnia odliczane są dni świąteczne w miesiącach, w które one przypadają w kalendarzu rabinistycznym. Taka pozycja nowiu Księżyca na kalendarzu rabinistycznym bardzo często jest odmienna od czasu, w którym pojawia się pierwszy sierp na nieboskłonie według biblijnego rozpoznawania nowiu. Różnica więc pomiędzy rabinistycznym Rosz Chodesz a tym, który pokazuje się na nieboskłonie, czasem sięga pomiędzy jednym a nawet dwoma dniami. Rzadko te dwa kalendarze zgrywają się ze sobą. Jaki to ma wpływ na biblijny kalendarz naszego Elohim? Wielki. Taki, że czasem oni obchodzą jeden albo nawet dwa dni wcześniej wyznaczone święte czasy naszego Ojca niż my, którzy zachowujemy je, obliczając je na bazie pojawienia się pierwszego sierpia Księżyca na nieboskłonie. Pytania należy tu zadać takie. Czy Adonaj nakazał nam obliczyć nów Księżyca, czy raczej obserwować? Czy Adonaj dał nam światła na sklepieniu, aby były wyznacznikami świąt i dni i lat, czy raczej nakazał nam przyjąć ciemność, w której obliczymy astronomiczne przesilenie się osi Księżyca pomiędzy Słońcem, Księżycem a Ziemią? Przyjacielu i przyjaciółko, odpowiedź pozostawię Tobie do wyboru. My jednak we wspólnocie judeo-mesjańskiej tego nie uznajemy, lecz obserwujemy nieboskłon, aby pojawił się na nim sierp Księżyca. Inne pytanie. Dlaczego nie ma stałej różnicy pomiędzy astronomicznym i widzialnym nowiem Księżyca? Odpowiedź. Ponieważ okres ciemności na nieboskłonie, podczas którego następuje astronomiczny nów Księżyca, waha się od półtora dnia do trzech i pół dni. W zależności od przechylenia się naszej planety i w zależności od pory roku i w zależności od pory dnia lub nocy, w której to następuje. Dlatego właśnie w miarę trudno jest wyliczyć, kiedy pojawi się pierwszy znak na nieboskłonie, znak, czyli światło Księżyca.
Największa różnica pomiędzy astronomicznym, czyli też rabinistycznym nowiem, a tym, który jest widzialny na nieboskłonie, najczęściej pojawia się na nów siódmego miesiąca, zwanego jako Tyszri z babilońskiej tradycji, a z biblijnej jako Etanim. Wiele frustracji przeżywają w tym momencie wierzący ludzie, którzy nie są ugruntowani w biblijnym nauczaniu, gdy obserwują oba kalendarze. Albowiem często bywa tak, że nasz Jom Teruah, albo inaczej Rosz Chodesz, Dzień Trąbienia, przypada nawet dwa dni później, niż to pokazuje wyliczony astronomiczny kalendarz rabinistyczny. Frustracja ta jest o tyle duża, że za każdym razem musimy czekać, aż dostaniemy wiarygodne potwierdzenie świadków, że faktycznie pojawił się znak światła księżyca na nieboskłonie, który zgodnie z Bereshit jeden czternaście wyznacza nam dany miesiąc, w tym przypadku mówimy o siódmym miesiącu. Gdy zaś spojrzymy na tę kwestię z punktu widzenia poselstwa judeo-mesjańskiego, to takie nasze oczekiwania potwierdza nam judeo-mesjańskie poselstwo w dwóch aspektach. Albowiem wiemy, że Jom Teruah, Dzień Trąbienia, zwany również Rosz Haszana, czyli Nowym Roku, jest zapowiedzią powrotu Jeszua Hamaszijach. A czas, lub inaczej mówiąc adwent oczekiwania tego Rosz Chodesz jest porównywalny do czuwania, do czuwania i do duchowego przygotowania się na powrót Jeszua Hamaszijach, czyli że oba te adwenty łączy czas wielkiego upamiętania się od grzechu, czyli od łamania swym postępowaniem mitzvot, czyli przykazań naszego Elohim, a w tym przypadku upamiętania się od zachowywania złych dni świątecznych. Jeszua zapowiedział nam w Besorze Matitjahów, czyli Ewangelia Mateusza, dwudziesty piąty rozdział, trzynasty wiersz, cytuję. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie. Koniec cytatu. Nasze czuwanie na pojawienie się widzialnego światła na sklepieniu może być porównywane do naszego czuwania na przyjście Jeszua Hamaszijach, które jest zapowiedziane w dniu trąbienia. Mówi też o tym Szaul w pierwszym liście do wspólnoty judeo-mesjańskiej w Tesalonice, czwarty rozdział, szesnasty wiersz, cytuję.
Gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Mesjach. Potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w obłokach, w powietrze, na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. Koniec cytatu. Halleluja. Tak więc ten nów księżyca jest bardzo wielkiej wagi. Również przygotowywanie się i czuwanie na ten Rosz Chodesz może być przyrównane do podobieństwa o dziesięciu pannach opisanych również w Mateuszu dwadzieścia pięć, gdzie pięć mądrych panien miało dość oleju, aby nadal czekać na pojawienie się oblubieńca. Pozostałe pięć głupich panien odeszło od nich, ponieważ choć miały lampy, to jednak nie miały z sobą dość oliwy. Wiemy, że Słowo Boże to lampa, oliwa to Ruach HaKodesz, to Duch Święty, który ma nas utwierdzić do posłuszeństwa wobec Słowa Bożego i wobec przykazań Bożych. Jeśli więc co roku czekamy i czuwamy nawet o dwa dni dłużej niż to pokazuje e, rabinistyczny kalendarz, gdy czekamy na Rosz Chodesz w siódmym miesiącu, znak powrotu naszego oblubieńca, zgodnie z danymi nam światłami na nieboskłonie, to wówczas możemy być porównani do tych pięciu mądrych i roztropnych panien. Zauważcie, że w tym podobieństwie panika powstała kiedy? O północy, czyli gdy już było za późno, aby zdobyć oliwę. Północ bowiem w proroctwach oznacza koniec czasu. Zauważmy dalej, że gdy powróciły z olejem te głupie panny i gdy wołały do Jeszua: Panie, Panie, otwórz nam. Jeszua rzekł im: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Koniec cytatu. Pamiętajmy tu, że te słowa Jeszua skierował do Jehudim, do Żydów. Północ w tej przypowieści nie może oznaczać ciemności, w której jest astronomiczny nów księżyca, ponieważ to właśnie faryzeusze z ich błędną interpretacją zostali przez niego odrzuceni od Malchut Elohim, od Królestwa Bożego. Kiedy? W ostatnim momencie, w ostatnich sekundach. Oni bowiem poprzez tradycję i naukę ustną zwalniali ludzi z zachowywania piątego przykazania. Zobacz Ewangelia Mateusza, piętnasty rozdział, piąty wiersz, gdzie Jeszua powiada im, cytuję: A wy powiadacie, ktokolwiek by rzekł ojcu lub matce, to co się ode mnie jako pomoc należy, jest darem na ofiarę. Nie musi czcić ani ojca swego, ani matki swej. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. Koniec cytatu. To jest przykład lampy bez oleju i ciemności, jaka ich otoczyła. Dalej Jeszua powiada im w pasuk dziewiątym. Daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, czy takich wyznawców Boga wpuści Jeszua na ucztę weselną baranka, czy raczej odpowie im, nie znam was. Mieli bowiem lampy, ale brakowało im oleju w tym przypadku, poznania tego, że micwot, że przykazania Boże to nie klocki Lego, które można sobie ustawić jak się chce. Zatem Jom Teruah, dzień trąbienia, jest w tym momencie bardzo istotnym Rosz Chodesz. Również to przesunięcie o jeden lub dwa dni, jakie my często mamy wobec rabinistycznego kalendarza i jego nowiu księżyca, ma swe potwierdzenie i uzasadnienie tam, gdzie Adonaj objawił nam, że On dał nam światła na sklepieniu, aby te były wyznacznikami świąt, dni i lat. Zauważcie, że wspomniane właśnie tu słowa są z czwartego dnia stworzenia. Co to znaczy? To znaczy, że w czwartym dniu Adonaj stworzył nasz układ słoneczny wokół naszej planety. Zapytam więc, czy Adonaj umieścił słońce i księżyc? Czy umieścił je chaotycznie i przypadkowo? Czy Adonaj umieścił je porozrzucane? Czy raczej według jego porządku? Czy raczej w osi razem wszystkie, czy może w nieładzie? Wiemy bowiem, że nasz Bóg jest Bogiem porządku. Wiemy też, że człowiek został stworzony w dniu szóstym. Zatem musiało upłynąć dwa dni. Jeśli więc w czwartym dniu słońce i księżyc i ziemia były w osi, to w szóstym dniu, dwa dni później, mamy pierwszy widzialny sierp księżyca, pierwszy Rosz Chodesz, pierwszy człowiek, stworzenie człowieka. W tym właśnie dniu Adam otrzymał dech Boży do życia wiecznego. Pytanie, co się stanie, gdy powróci Jeszua Hamaszijach? W owym czasie, jak to mówi Pismo, otrzymamy przemienienie i dech do życia wiecznego. Kiedy?
Święta wskazują nam na to, że to ma nastąpić w dzień trąbienia, w Rosz Chodesz siódmego miesiąca. W tym dniu rozpocznie się również nowy kalendarz tysiącletniego królestwa. To tyle z czasu stwarzania. Teraz spójrzmy to na to, jak rozpoznawano nów księżycach w czasach Jeszua. Meszna i Talmud potwierdzają nam, że w czasach drugiej świątyni Rosz Chodesz ogłaszano na podstawie obserwacji nieboskłonu i na bazie dwóch wiarygodnych świadków dających świadectwo, że oni widzieli sierp nowego księżyca. Dla potwierdzenia tych faktów przytoczę wypowiedź nie rabinów, ale żydowskiego historyka, który żył w latach tysiąc osiemset dwadzieścia pięć do tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć, a który poświęcił całą książkę świątyni i jej obrzędów. Autor tej książki, Alfred Edersheim, w książce pod tytułem The Temple, Its Ministry and Services na stronie sto pięćdziesiąt sześć podaje, cytuję: Żydzi obliczali miesiąc w zależności od fazy księżyca. Każdy miesiąc zawierał dwadzieścia dziewięć dni lub trzydzieści dni, począwszy od pojawienia się nowiu księżyca. Koniec cytatu. Nieco dalej na tejże stronie pisze o tym, jak goszczono świadków, którzy widzieli nów księżyca. Cytuję. Aby zaspokoić tę potrzebę, Sanhedryn zasiadł w sali z polerowanymi kamieniami dla wiarygodnych świadków, którzy widzieli nów księżyca. Koniec cytatu. I jeszcze nieco dalej na tejże stronie historyk ten pisze, cytuję: Aby zachęcić wielu, aby pojawili, pojawili się dla tak ważnych świadectw, owych świadków uczczono na koszt ludu. Jeśli nów księżyca pojawił się trzydziestego dnia, co by znaczyło teraz w wieczór dwudziestego dziewiątego dnia, jak to Żydzi rozpoznawali dzień od wieczora do wieczora, wówczas Sanhedryn zdeklarował, że poprzedni miesiąc miał dwadzieścia dziewięć dni i że nie był perfekt. Wówczas natychmiast posyłano ludzi do stacji sygnalizacji na Wzgórzu Oliwnym, gdzie odpalano pochodnie, którymi kołysano, aż pojawiło się następny płomień na górce w odległości, dający dowód otrzymania od nich sygnału. W ten sposób wieści o nowiu księżyca były przenoszone z jednego wzgórza na drugie, daleko poza granicę Palestyny, dla tych w diasporze, poza rzekę. Koniec cytatu.
Właśnie autor ten podaje wprost na stronie dwieście trzydzieści, pisząc, no cytuję, Now Księżyca był rozpoznawany przez personalną obserwację, nie przez astronomiczne kalkulacje. Koniec cytatu. Autor ten dodaje na tejże stronie, cytuję, każda zachęta była dawana wierzytelnym świadkom i Sanhedryn wydawał im bankiet w dużym budynku specjalnie przeznaczonym do tego, zwanym Beit Ja'azek. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, zatem mamy też potwierdzenie historyczne, że w czasach drugiej świątyni i aż do czasu rozwiązania ostatniego Sanhedrynu w czasach Hillel drugiego Rosz Chodesz był rozpoznawany tak, jak to jest u nas we wspólnocie judeo-mesjańskiej. Być może dlatego nie ma w Ewangeliach żadnej nagany od Jeszua dla kapłanów i faryzeuszy w tym temacie, ponieważ w owym czasie poprawnie rozpoznawano, kiedy jest pierwszy dzień miesiąca, to znaczy poprzez obserwację świateł na sklepieniu, które zostały nam dane, aby były wyznacznikami świąt, dni i lat. To tyle w pierwszej części tego wykładu. Shalom, shalom, ve Shabbat shalom.